Na Białorusi obserwujemy teraz przebudzenie narodowe. Społeczeństwo zrozumiało, że ono jest najważniejsze, że jest suwerenem i to naród decyduje o przyszłości swojego kraju. Cieszę się bardzo, że to, co się udało nam, Polakom, w 1981 roku, czyli zbudować Solidarność, wprawdzie reżim komunistyczny wprowadził stan wojenny, ale jednak po latach, wprawdzie 10 prawie, okazało się, że to jednak my, naród, mieliśmy rację i odzyskaliśmy niezależne, wolne państwo. I teraz obywatele jego decydują o tym, jak wygląda nasza ojczyzna. Z wielkim niepokojem obserwujemy agresję reżimu Łukaszenki na dziennikarzy, zarówno dziennikarzy białoruskich, jak i dziennikarzy zagranicznych. A przecież, żeby naród mógł podejmować odpowiedzialne decyzje, to musi mieć informacje. A w tej chwili dochodzi do tego, że społeczeństwo musi szukać informacji niezależnej, czyli portale społecznościowe, przekaz bezpośredni, ale to nie może tak wyglądać. Mam nadzieję, że wcześniej czy później naród białoruski będzie żył w wolnym, niepodległym kraju i on będzie decydował, kto ma sprawować rządy i jak kształtować przyszłość ojczyzny.